Dzisiaj z Ewą lecimy na szlak trzech zaginionych wodospadów. Jest przed jedenastą, a my czekamy na busika do centrum Boquete i stamtąd na kolejnego busika do wejścia do parku, właściwie na prywatną posesję. Kolejny piękny dzień w Boquete. Dzisiaj spacerek do trzech wodospadów. Przed dwunastą zaczynamy trek. Zapowiada się ciekawie, aktywnie. Można się zmęczyć, co lubię. Wczorajszy dzień bardzo udany. Dzisiaj mam nadzieję też będzie fajnie. Zaczyna się obiecująco. Wczoraj założyłam sobie konto na Workawayu, czyli na takiej platformie, gdzie wolontariusze szukają ludzi, którzy potrzebują właśnie pomocy w różnych dziedzinach. I mam zamiar zostać taką wolontariuszką przez co najmniej miesiąc w Kostaryce. Mam nadzieję, że się uda kogoś znaleźć, albo że raczej, że ktoś wybierze mnie do pomocy i będę mogła poznać ten kraj bardziej troszeczkę ekonomicznie. I też chciałabym się poduczyć hiszpańskiego i troszeczkę odpocząć i święta spędzić właśnie w jednym miejscu. Bardzo przyjemna droga. Wstęp, żeby dojść do tych trzech wodospadów, kosztuje dziesięć dolarów. Busiki, busik w jedną stronę dwa pięćdziesiąt, więc cały koszt tej wycieczki piętnaście dolarów. No i co? I kolejne trzy wodospady <laughs> zobaczę. Mam nadzieję, że zrobią wrażenie.
Do trzeciego wodospadu idzie się bardzo pod górę, jest ślisko, błotniście, ale na szczęście są liny. Bardzo fajne wodospady, trzy, e, ale turystycznie dużo ludzi. Naprawdę dużo. Nie wiem, kiedy ostatni raz szłam takim szlakiem, żeby mijać tyle osób. Ale sama przyroda i wodospady. No, widziałam lepsze, ale okej. Bardzo udany szlak trekkingowy, polecam bardzo.
Dzisiaj niedziela. Późno zaczynamy dzień, bo jest przed godziną piętnastą, ale niedziela, yy, tak zwana luźna niedziela. Był z rana odpoczynek, różne sprawy w internecie, yy, tak zwany chill. A teraz do kościoła na mszę, mam nadzieję, że się uda. A później coś pochodzić, bo tyle można siedzieć. Nie będę się wymądrzać, bo sama robię to samo, ale <laughs> to jest miejsce, gdzie każdy ma telefon w ręce, bo jest tutaj darmowe Wi-Fi. Dzień pomału się kończy. Nie wyglądał tak, jak sobie zaplanowałyśmy. Wniosek: nie planować za dużo. E, niestety msza, która miała być o osiemnastej, nie odbyła się. Znaczy, no nikogo nie było, więc nie udało się. Ale troszeczkę w centrum spędziłyśmy czasu. No i co? I spać. No i smutno. Właśnie pożegnałam Ewę. Wsiadła do busa i pojechała do David, a później do Panama City. A ja znowu zostałam sama. Ale za cztery godzinki się stąd przenoszę na Workaway do swojego pierwszego hosta. Jestem podekscytowana i zostanę tutaj w Boquete kolejny tydzień. No zobaczymy, jak to będzie. Eee, no smutno mi, bo fajnie tak porozmawiać z kimś po polsku i, i tak się trochę <laughs> po, powyżalać, podzielić troski szczęścia. I dziękuję bardzo Ewie za ten tydzień, za wsparcie, którego mi udzieliła zaraz po kradzieży mojego telefonu, <laughs> za te treki. Dziękuję. Obiadek, kończę kary. No i czas pożegnać hostel tutaj w Boquete, w którym spędziłam cztery noce. Razem z Ewą tu byłyśmy. Bardzo fajny, polecam. A teraz przenoszę się do mojego hosta z Workawaya i będę przez tydzień sobie mieszkać tutaj w okolicach Boquete wolontaryjnie, otoczona naturą. Mój pierwszy wolontariat. Będzie fajnie. Pan taksówkarz mnie wyrzucił, że tak powiem, pięć minut temu. A teraz się wspinam e, z całym <laughs> bagażem do domu mojego hosta. Oj, pięknie, pięknie tutaj, więc myślę, że to będzie udany workaway.